Poznajcie naszą trzecią zawodniczkę, Jolę. Serio, czy to konkurs bieda cosplayu? Mogłaś mnie ostrzec, nie marnowałabym czasu. Pewnie pomyliła adresy konkursu na królową brzyduli. Podziękujmy Marceli, ponieważ konkurs jest przekładany i nie może wziąć udziału, dopóki nie pojawią się wszyscy. Co? Cześć! Serio, czy to konkurs bieda cosplayu? Mogłaś mnie ostrzec. Nie marnowałabym czasu. Odwołane? Co się dzieje? Wszystko przez tego kujona? To musi być jakiś głupi żart. Dopóki nie pojawią się wszyscy uczestnicy. Muszę znaleźć tego dziwoląga. Mało ci było wczoraj? Ach, daj spokój. Chcę tylko pomóc ci wygrać. Od kiedy? No. Spójrz na buzię, jesteś śliczna. Nie wierzę ci. Ty będziesz wielką laską. Dostaniesz tę koronę. Obiecuję, każdy się w tobie zakocha. Dobrze, ale to nie znaczy, że jesteśmy przyjaciółkami. Proszę, to najlepsze, co mam. Mam nadzieję, że to wszystko. Tak nie zostaniesz królową. Zaczynajmy.
Wow.
Wiesz co, to chyba nie moja para kaloszy. O, przestań, wszystkim się spodoba.
Hej, śliczna!
Czy jemu chodzi o mnie?
A kogo innego?
Mogę iść? A!
Feel the beat drop, heavy we rising up. Versus stop like a razor slicing through the night. From the back to the top, yeah, we make it known. In the heart of this hustle, we have always grown. For the tallest space, up again, got the ground. From the back, far down, battle got the throne.
Marcelo, wszystko gra. No, nie wiem czemu. Czy ty postradałaś zmysły? Niby jesteś ubrana jak klaun i wolno ci co tylko chcesz? Masz, wracaj na dno. Przestań, Sandro. Marcelo, co się z tobą dzieje? Zapomniałaś, jak traktujemy takie dziwadła? Pamiętam. I teraz przez to mnie nienawidzą. Dzięki, Marcelo. Dzięki. Chyba się na to nabrała. Wisisz mi nowe ciuchy, psiapsi. Na pewno bym go pocałowała. A za tego bym wyszła. On jest taki przystojny. O, zakochałaś się. Nie, to tajemnica. Nikt nie wie, ale... Ach, on zawsze się w nim podkochuje.
Every heartbeat is in perfect sync. The night is young, the vibes are strong. Underneath the disco
Nadal się przyjaźnimy. Gdzie byłaś?
feel the rhythm take you. Don't be shy. Feel the beat, move your feet. Can't be wrong. In this moment we belong.
Marcelo, czy to ty? Wyglądasz jak nowy członek królu anime. Sandro, miałam dużo do zrobienia dla nowej przyjaciółki. Laska, słuchaj. Kiedyś rządziłyśmy tą szkołą. A teraz przyjaźnisz się z nerdem. Sabrina, ona nie jest kujonką, jest fajna. Nasze życie kręci się wokół polubień obserwujących, nie chińskich bajek, nie wygłupiaj się. A co, naprawdę jest twoją najlepszą psiapsi? Tak? Co ze mną? Dobrze się z nią bawię. Wszystko, co robimy razem, to niszczenie ludzi, a oni mnie nienawidzą. Ta, gdzie wady? Twój przyjaciel też cię znienawidzi. Idziemy? Hej, nie oddaj! Jola buja się w Sławku. Koleś, uważaj, bo zmusi cię do oglądania Naruto. Sandro, przestań! Bronisz najlepszej przyjaciółki, co? A właśnie, wiesz, że wykorzystuję cię, by wrócić do konkursu? O czym ona mówi? Ja sama nie wiem. Nie wiesz, to zobacz. Marcelo, to wszystko robiłaś dla siebie. A co, myślałaś, że będzie zawracać sobie głowę taką frajerką i to z dobroci serca? A ja wierzyłam, że chociaż raz zrobiłaś coś dla kogoś innego. Twoja najlepsza przyjaciółka to czubek. Czemu ty to zrobiłaś? Nie zaczynaj, laska, tylko ją wykorzystywałaś. Muszę znaleźć Jolę. Jolu, mogę wyjaśnić. Niby co takiego? Wykorzystałaś mnie! Zrobiłaś ze mnie głupka! Znowu! Zabieraj swoje kosmetyki! I buty! A to oddam ci później. To nie to, co myślisz. To wszystko było kłamstwem. Naprawdę czułam się taka piękna. I byłam szczęśliwa. Ale to nie dzięki Marceli. To dzięki mnie, bo jestem piękna. Idę na ten konkurs. Nie dla niej, ale dla siebie.
Znowu wszystko zepsułam. Może słusznie mnie skancelowali. Ufała mi. Naprawdę się lubiłyśmy, a ona teraz mnie nienawidzi. Chciałabym, żeby tu była.
Odzyskałaś zmysły, czy jeszcze nie? Znowu możemy się przyjaźnić.
Cóż, skoro tak tęsknisz za starą Marcelą, to możesz ją mieć. Może ma rację, może nie potrafię być miła. Przestań, Sandro, nie zabrałaś mi wystarczająco dużo.
To twoja wina.
A ty... Powitajcie uczestników na scenie. I powitajcie trzecią zawodniczkę, Jolę.
Czy to Jola jest piękna.
Zwycięzcą naszego konkursu zostaje... Marcela! Odzyskała zaufanie całej szkoły. Dziękuję, ale nie zasługuję na tę koronę. Jestem tu, ponieważ miałam wsparcie przyjaciółki, która potrafiła mi wybaczyć, mimo że nie zasługuję.
Dziękuję, Marcelo. Wiedziałam, że się ogarniesz.
Ty też nie zasługujesz, nie nakręcaj się. Jolu, nie zmieniłaś tylko swojego wyglądu. Pokazałaś wszystkim, że prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza. A jeśli ktoś zasługuje na bycie królową, to ty. Chciałam być popularna, ale teraz chcę twojej przyjaźni.
Nadal się gniewam. Ale to było szczere.